Witajcie! Dzisiaj chciałabym rozpakować trzy zaległe, straszne paczki z boxy. Jednak zanim zaczniemy, to wspomnę o mojej książce, której premiera już niedługo, bo w tę środę, 30 października. Gdyby ktoś chciał ją zakupić, to link zostawiam Wam w opisie. Na koniec odcinka dam też odnośnik do filmu, w którym czytałam fragment jednej z historii, jeśli ktoś chciałby posłuchać. I jeszcze nie słuchał. Ok, zaczynajmy. Przed nami trzy paczuszki: Conspiracy Theories, Beautiful Monster i Basic Witches. Zacznijmy od teorii spiskowych. Karteczka, poduszeczki i tajemniczy pakunek, czyżby kubeczek. O tak. Chociaż to taki bardziej metalowy garnuszek z motywem człowieka ćmy, ale jest świetny. Już pomału ukończy mi się miejsce w szafkach w kuchni na kubki, tyle ich mam. A tak na marginesie, chcielibyście kiedyś odcinek o człowieku ćmie? Dajcie znać w komentarzach. Okej, okay. dalej mamy bransoletkę z uroczym małym kosmitą. Fajnie, że jest regulacja, bo często bransoletki są na nie za duże, bo mam jakoś wyjątkowo cienki nadgarstek. Do bransoletki można przypiąć sobie pozostałe creepy zawieczki ze Spooky Boxów. I chyba tak zrobię. W końcu będę je miała gdzie przypiąć. Tylko podejrzewam, że bransoletka zrobi się trochę ciężka. No ale coś za coś. Kolejna rzecz to piękna miedziana przypinka z czachą i napisem, by nikomu nie ufać. Moja kolekcja przypinek znów się powiększy, chociaż zastanowię się, czy tej nie przypiąć sobie gdzieś indziej, na przykład do plecaczka. I następna rzecz to zaprasowanka z jakimś lurksem. <grym> Powiem szczerze, że nie wiem, co to jest. Co czai się w rozległej niewiadomej? Nie wiem, czy dobrze to przetłumaczyłam. To chyba taka czarna dziura. Jeśli się mylę, możecie mnie poprawić. I co my tu jeszcze mamy? O, winylowe naklejki. Babeczkowy Ufoludek, Babeczkowa Wielka Stopa, Babeczkowy Reptilianin, Babeczkowy Potwór z Loch Ness i Babeczkowy Człowiek Ćma. Kusi mnie, żeby nakleić sobie którąś z nich na laptopa. Może tego z Ufokiem i Wielką Stopą? Taki jakiś słodki jest. Albo Człowiekiem Ćmą. No i dalej mamy chyba bandamę, a na niej legendarne potwory, które podobno istnieją. No świetna, można nosić jako apaszkę, czy jak w moim przypadku użyć jako tło do zdjęć czy filmików. Super. Kolejna rzecz to chyba jakaś toksyczna żelka o smaku wiśniowym. Mniam brzmi smacznie. No i ostatnia rzecz to otwieracz do piwa, czyli bardzo przydatna rzecz. Na dnie mamy jeszcze instrukcję jak postępować z kubeczkiem. To emoliowany metal, ameliniowany. Nie wolno wsadzać go do mikrofali itp. itd. Ok, to tyle, jeśli chodzi o teorie spiskowe. Fajny box. Zobaczmy, jaki będzie kolejny, czyli Beautiful Monster, co znajdziemy w pięknym potworze. O, opaska na włosy do maseczek. No to na pewno się przyda, bo ostatnio się nawet zastanawiałam, czy takiej sobie nie kupić. Mamy na niej napis spoiled bat i nietoperze, czyli moje motywy. No i ma z tyłu regulację w postaci zapięcia na rzep i jest bardzo milutka w dotyku. Fajna. Dalej mamy jakiś składany grzebień i szczotkę, które idealnie nadadzą się na podróże. Są w magicznym purpurowym kolorze, który bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo szarpać włosów. Kolejna rzecz to lizaczek i. Uroczy pilnik do paznokci w nietoperze. Mamy do niego nawet poprowiec. No, naprawdę będę mogła zostać pięknym potworem dzięki temu boxowi. No i dalej mamy zawieszkę nietoperz chociaż wygląda trochę bardziej jak fioletowy Batman. Przyczepię sobie ją do bransoletki z ufokiem. Jak to będzie wyglądać? Hmm... Co to jest? Przypinka? Nie, to małe lustereczko do torebki. No, jest poręczne i bardzo oryginalne. Jedyny minus jest taki, że nie ma zamykania, przez co może się łatwiej stłuć czy zniszczyć, no ale może nie będzie źle. Będę musiała na nie trochę bardziej uważać, po prostu, co w moim przypadku jest niewykonalne. O i przypinka to też lusterko, tylko pęknięte, czyli pechowe. Chociaż muszę Wam opowiedzieć historię jak kiedyś stłukłam lusterko dzień przed ważnym i trudnym egzaminem na studiach z matematyki dyskretnej i co? zdałam przyniosło mi szczęście także jak widzicie to tylko głupi przesąd na szczęście no i chyba ostatnia rzecz to ręcznik turban na głowę czyli idealne dopełnienie tego boksa. rozpakujmy go sobie jest bardzo mięciutki. Ma też guziczek, dzięki czemu końcówkę możemy sobie zapiąć z przodu Turbana ekstra. Ten box był jeszcze lepszy niż poprzedni. A co znajdziemy w trzecim? Sprawdźmy. Przed nami Base Witches. Poduszeczki powietrzne i kubek, idealny na podróże do samochodu. Chociaż mi się bardziej przyda chyba przy małym dziecku. No bo zobaczcie, dziecko nie wyleje nam napoju, ani nie wrzuci nic podejrzanego do kubka. Także idealny patent, więc kubek pewnie niedługo mi się przyda. W tym boksie również mamy lizaczka, tylko pewnie o innym smaku. I czarne pudełeczko, prawdopodobnie biżuteryjne. Ło! Wow. kolczyki z księżycami w różnych fazach. Aż żałuję, że mam tylko trzy dziurki w uszach. Kolczyki wyglądają na stal, która nie uczula i nie rdzewieje. Ekstra. No, i kolejna rzecz to przypinka z napisem wiedźma i. O, rozerwała się torebeczka. Co my tu mamy? Naszyjnik z księżycowym kamieniem. Nie wiem, czy to syntetyk, czy naturalny minerał, ale jest piękny. Zawsze podobała mi się biżuteria z takimi kamieniami, i w końcu ją mam. Kolejna rzecz to zaprasowanka z ręką czarownicy. I śliczne kryształowe spinki do włosów z motywem gwiazd i księżyca. No, robią wrażenie. Gwiazdki to wsówki, a księżyc typowa spinka. I są posrebrzane, dlatego tak ładnie błyszczą. No i jestem pod wrażeniem. I ostatnia rzecz to grafika do oprawienia i powieszenia w domu. No i to by było na tyle. Ten spooky box był jeszcze lepszy, bo było w nim sporo pięknej biżuterii. Ale oczywiście wszystkie boxy były super. A wam, który najbardziej przypadł do gustu? dajcie znać w komentarzach. Tymczasem ja się z Wami już żegnam. Zapraszam na mojego instagrama poprzedni odcinek i grupę Straszydła. Do usłyszenia!